Rozpoczniemy taki nowy zwyczaj.
No przede wszystkim zostawiamy to jedno miejsce dla niespodziewanego gościa.
Pod choinką.
No to czyta się Biblię.
No, opłatkiem się łamiemy.
Tak jak było, po staremu.
dwanaście potraw.
Rybka.
Muszą być takie, jak babcia robiła.
Mówię tradycyjnie, to co wszyscy chyba.
Sponsorem programu jest Mostostal Siedlce, producent najwyższej jakości wyrobów ze stali.
Święta Bożego Narodzenia to wyjątkowy czas pełen magii, tradycji i rodzinnego ciepła. Drodzy widzowie, jakie zwyczaje świąteczne zachowały się w waszych domach? Czy jeszcze wspólnie śpiewacie kolędy i czego życzycie swoim bliskim z okazji świąt? Dziś na ten temat porozmawiam z mieszkańcami Siedlec. Zapraszam Państwa na świąteczne wydanie programu Sonda. Słuchaj, pytamy o zwyczaje świąteczne, jakie są w Twoim domu.
Jakie są zwyczaje u mnie? No przede wszystkim zostawiamy to jedno miejsce dla niespodziewanego gościa. Moim zdaniem to miejsce też e, symbolizuje osoby zmarłe w naszej rodzinie, których już nie ma z nami, nie mogą świętować. Wiadomo, dwanaście potraw. E, no i przede wszystkim to łamanie opłatkiem, e, składanie sobie życzeń, gdzie, gdzie dzielimy się e, no, tym chlebem, tylko w postaci opłatka. No i wspólne śpiewanie kolęd, które jednoczy całą rodzinę.
No to czyta się Biblię, no dzielimy się opłatkiem.
Coś się tak przypomniało.
Opłatek to chyba wszędzie, nie? A u nas, nie wiem, choinka się w tym roku na przykład była. No nie wiem.
To jest żywe, żywe drzewko, czy taka sztuczna?
Żywe, żywe, wiadomo, że żywe. No bo,
no bo nie u niektórych jest też sztuczna.
Tak, niektórym się nie chce, a żywa ma taką duszę tych świąt.
Pachnie pięknie.
No właśnie.
Dobra, a jeżeli chodzi o prezenty, są prezenty u Was w, w domach pod choinką, czy w, może w jakimś innym miejscu?
Pod choinką, zawsze.
Tak, pod choinką.
Śpiewamy kolendy, łamiemy się opłatkiem. Oczywiście też e, opłatek pod, e, znaczy no, opłatkiem się łamiemy e, i sianko pod obruskiem. I, i,
Zostaje puste miejsce przy stole jedno.
Tak, tak.
No.
A są prezenty?
Są.
<laughs> Gdzie są te prezenty schowane?
Pod choinką.
Pod choinką.
Oczywiście ubieranie choinki, dwanaście potraw, dzielenie się opłatkiem, modlitwy wspólne.
No na pewno ubieranie choinki razem wspólnie, e, modlitwa wspólna z całą rodziną, e, no i też dwanaście potraw.
Choinka, prezenty, rybka, czyli wieczerza wigilijna, obiad pierwszodni, w pierwszy dzień świąt świąteczny.
Śpiewanie kolęd to jest obowiązkowo.
Opłatek i modlitwa wspólna.
Ubieranie choinki.
No, modlitwa wspólna przed.
dwanaście potraw.
Tak jak było, po staremu.
U mnie w, w rodzinie co roku jakaś osoba dorosła, głównie jakiś wujek, przebiera się za świętego Mikołaja. Właśnie mam przy sobie rodzinny strój, który ma prawdopodobnie tyle lat, co ja sama.
Super.
No to my wspólnie ubieramy choinkę.
My dzielimy się opłatkiem jak każdy.
Na pewno stół wigilijny i sama Wigilia i wolne miejsce dla tego, kto może przybyć. Oprócz tego uwielbiam babcine racuchy drożdżowe, które muszą być takie, jak babcia robiła. I bardzo lubię te wszystkie potrawy, które są postne w Wigilię. Boże Narodzenie też oczywiście jest bardzo ważne, ale chyba dla Polaków jednak najważniejsza jest Wigilia. Łamanie się opłatkiem. Mało tego, ja jestem protestantką, a nie chrześci- a nie katoliczką, ale łamanie się opłatkiem przyjęliśmy jako taki zwyczaj ponad, ponadreligijny.
Mówię tradycyjnie, to co wszyscy chyba.
Mamy bardzo podobnie te zwyczaje jak u was. Także choinkę jeszcze nie mamy, bo jeszcze nie kupiliśmy, jutro mamy kupić. Eee, jakie zwyczaje? Wianek na drzwiach już mam. No nie wiem jeszcze co pani powiedzieć.
Opłatek, życzenia, prezenty są?
E, nie, opłatek jakby takiego zwyczaju nie mamy. Mamy taką jako kucia, taka słodka kasza. Kiedyś wiem, że w wschodnich regionach Polski też tak.
Znam, znam kutię.
To my mamy taką kucię i mamy, e, zaczytamy najpierw modlitwę, później jemy tą najpierw tą kucię, składamy życzenie, no i dalej. Wszystko jest podobne, tak też barszcz, tak jest to e, pierogi z kapustą, z grzybami, takie wszystkie dania postne, też mamy dwanaście tych dań.
No, jest bardzo podobnie.
Tak, ubieranie choinki na pewno.
dwanaście dań.
Jakie zwyczaje świąteczne zachowały się w Twoim domu?
E, powiem szczerze, że e, tak naprawdę w tym roku zapanują u nas nowe zwyczaje, w związku z tym, że urodziłam dzieciątko, e, mamy synka, więc myślę, że rozpoczniemy taki nowy zwyczaj e, świąteczny w naszym domu, by wspólnie ubierać choinkę z moim synkiem. Już się wzruszam, bo zawsze o tym marzyłam, by razem z pełną rodziną spędzać święta. E, Pieczenie pierników może jeszcze nie w tym roku, ale na pewno wprowadzę to, aby synek miał piękne wspomnienia przedświąteczne i te świąteczne. Z pewnością wspólne śpiewanie kolęd, bo mój synek uwielbia, jak mu śpiewam, więc na początek chyba tyle.
dwanaście potraw na pewno i sianko pod obrusem.
Pięknie. Coś jeszcze? Są prezenty, jest Mikołaj, choinka.
Kiedyś były, kiedyś były, jak człowiek był młodszy, wiadomo.
A? Nie może Mikołaj nie przychodzi?
No, może niegrzeczni byliśmy.
Tak, no to z pewnością.
Takiego.
Z pewnością tak. No zapytam o taką ulubioną kolendę i ulubioną potrawę, taką świąteczną, może wigilijną.
Pierogi z kapustą. To jest typowe, niczym nie zaskoczę.
Tak. A kolenda?
Wszystkie.
Wszystkie.
Oby były radosne, bo to powinien być dzień radosny, bo się Pan rodzi.
Ryba po grecku.
Y, pierogi z kapustą.
E, wśród nocnej ciszy i pierogi.
Z kapustą i z grzybami.
Tak, tak. I barszcz z uszkami. A kolendy wszystkie.
Barszcz z uszkami.
Barszcz. Także barszcz. Barszcz, ale bez uszek.
Bóg się rodzi.
Cicha noc.
Barszcz z uszkami.
Yy, pierogi.
Dobra, a kolenda? Piosenka świąteczna, może jakaś, której słuchacie często w tym okresie świątecznym?
Y, Last Christmas, y, W K Dzik.
Aha, aha, rybka.
Zdecydowanie barszcz z uszkami. A co do kolęd, no to chyba nie, wszystkie są fajne.
No to ja chyba rybę po grecku. A jeśli chodzi o kolendy, ja wszystkie lubię.
U mnie to są pierogi, a kolendy tak samo, wszystkie.
Franciszek Karpiński, Bóg się rodzi. Wszystkie te cudowne treści, które on tam przekazuje w tak piękny, literacki sposób przez, przez te określenia, które są takie właśnie często bardzo, bardzo metaforyczne, a zarazem prawdziwe. A barszcz z uszkami, nic go nie przebije.
Wszystkie są fajne. Przybieżeli do Betlejem pasterze.
Z pewnością kapusta z grzybami mojej mamy, od której zawsze mam spuszczony brzuch. <laughs> A kolenda od zawsze Cicha noc. Uwielbiam, kocham, bardzo mnie uspokaja. Po prostu napływają mi łzy do oczu. Uwielbiam.
Pastorałkę może. Uciekali, uciekali. E, chyba ryba po grecku. Mama robi bardzo dobrą, uwielbiam ją. I barszcz z uszkami.
No to na pewno daniem jest to ryba po grecku. Taki must have, myślę.
mhm.
I, a kolenda, no to yy, Lulajże Jezuniu, może taki klasyk.
No to moją ulubioną potrawą są pierogi z kapustą i z grzybami, a kolendą to też w sumie Lulajże Jezuniu.
To dawać razem, śpiewamy wszyscy.
Nie no, my śpewać nie umiemy, naprawdę.
Nie, no nie, nie,
Wydaje mi się, że ryba po grecku i może Last Christmas.
Śpiewaj.
Jest kolęd? Nie, w życiu, nie ma szans. Nie.
Nie potrafię, ale synku, to dla ciebie. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem.
E, uciekali, uciekali, uciekali. Na osiołku przez pustyni żar.
Chodyć, chodyć kolada, w dim to każdej zagląda. Życie wszystkim święta, żeby było dobrze.
<laughs> Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasnościach Promienistych brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosa wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia pragnę złożyć Państwu najlepsze życzenia, dużo zdrowia, spokoju i wszelkiej pomyślności. Drodzy widzowie, dziękuję, że jesteście z nami od lat. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Sponsorem programu jest Mostostal Siedlce, producent najwyższej jakości wyrobów ze stali.